Bardzo dziękuję pani prezydent za przybycie.
Thank you, President Duda, and for the warm welcome under unfortunate circumstances, given what is
Zaraz, zaraz, bo jeszcze ja muszę odpowiedzieć, pani redaktor. Szanowni Państwo, odpowiadając na to pytanie, trzeba byłoby sięgnąć trochę głębiej. Powiem w ten sposób. Kiedy rozpoczynałem, powiedziała dzisiaj pani wiceprezydent, friend in need is a friend indeed. Cieszę się ogromnie z tego, że friend in need is a friend indeed.
even stronger. Okay. <laughs> A friend in need is a friend indeed. <laughs>
Okay, I can first. Okay, so this time, szanowna pani redaktor,
It cannot be said too frequently. Okay, I'll go. <laughs> You go this time, please.
jeżeli pani
<laughs> Okay.
friend in need is a friend indeed.
The NATO alliance is stronger and Russia is weaker because of what Putin has done. That is very clear to us.
I z dumą powiedziałem, mówię to przede wszystkim do moich rodaków, z dumą powiedziałem do pani wiceprezydent, że ci ludzie wszyscy nie zostali wysłani do obozów dla uchodźców. Oni znaleźli miejsce w polskich domach, przyjęły ich polskie rodziny, zostali przyjęci do polskich hoteli, do polskich pensjonatów, do polskich sanatoriów, przez prywatnych ludzi najczęściej, przez zwykłych Polaków, którzy czują w sercu obowiązek pomocy ludziom, którzy znaleźli się w potrzebie. Ogromnie za to moim rodakom dziękuję.
Another country violated its sovereignty, its territorial integrity for the sake of what? Nothing that is justified or provoked? Absolutely there should be an investigation, and we should all be watching. And I have no question the eyes of the world are on this war and what Russia has done in terms of this aggression and these atrocities. I have no doubt.
Dla nas oczywistą sprawą jest, że na Ukrainie Rosjanie popełniają zbrodnie wojenne. Mam nadzieję, że oczywistą sprawą w przyszłości również dla Trybunału rozpoznającego te kwestie będzie, kto jest za to odpowiedzialny. Natomiast proszę pamiętać o tym, że uchodźcy z Ukrainy przybywają w tej chwili do nas. Obecnie cały czas przez naszą granicę przechodzą ludzie, którzy byli świadkami zniszczenia ich domów, zabijania ich sąsiadów, bombardowania szpitali, strzelania do cywilów, do dzieci. To są dowody z zeznań świadków. To są także dowody, które są w ich smartfonach, gdzie nagrania podnoszą włosy na głowie. Takie sceny dzieją się dzisiaj, dzieją się przez ostatnie dni na Ukrainie. Sprawcami ich są Rosjanie.